Słuchajcie, ludziska, dalej jest to samo. Tak, tak, jest dalej lipa, widzisz? Dalej jest to samo. Nie mam dostępu do swoich rzeczy. Zamknąłem grę, wiesz, wyszedłem z gry, zamknąłem, wszedłem jeszcze raz, ale to nic nie pomogło. Ja teraz zrobię jeszcze jedną rzecz, bo ja mam kopię save'a, którą wysyłałem do chmury. Tak, no mam tutaj uprawnienia administratorskie. Tak mi się wydaje przynajmniej. <clears throat> Bo gram na P S cztery. A jaka jest, jaka jest komenda? Poczekaj.
Force Join Tribe, tak? Chyba nie pomogło. Chyba nie pomaga. Mhm.
Nie pomaga. Wiecie, ja na upartego mógłbym pobiec do czerwonego obelisku, tak, wyciągnąć wszystkie te swoje graty, o ile miałbym do nich dostęp, żeby je wyciągnąć. No ale co z tego, jakbym po wyciągnięciu nie mógł na przykład usiąść na, na Rhinogatę, tak? Ja spróbuję zrobić, wiecie co, spróbuję zrobić jedną rzecz, bo ja mam, ja mam prawdopodobnie, mam prawdopodobnie w chmurze PlayStation swój ostatni zapis z tego momentu, jak pokonałem smoka. Albo z momentu po pokonaniu, albo sprzed. Więc spróbuję sobie przywrócić ten zapis. Tylko że nie będę miał replikatora, nie będę miał transmitera, wiadomo, bo tego nie, nie, nie robiłem. Trzymajcie kciuki w takim razie, <laughs> żeby to było z, po pokonaniu smoka, a nie sprzed. Także ja teraz na moment dosłownie zakończę tego live'a. Spróbuję sobie ten zapis przywrócić i może to pomoże. Zobaczymy. Zaraz będę z powrotem.